Pierwszy raz po porodzie wyszłam sobie na zakupki. Sylwetka jednak trochę mi się zmieniła, nie tak jak po Kubusiu, więc muszę trochę zmienić garderobę. Pierwsza stylówka. Jak Wam się podoba? Tak, na spacerki, na co dzień. Myślę, że fajnie. Taka casualowa, elegancka, ale na luzie. Chyba okej. Chociaż ta bluzka nie do końca mi się podoba. Chyba bardziej bym wolała tutaj body. No, ale ogólnie prezentuje się dobrze. Oczywiście buty nie takie. <laughs> Ale wy butów chyba nie widzicie. O, a dobra. Ale ogólnie ta stylizacja, o, jak wam świeci tutaj po biuście. Fajna. Więc pierwszy look taki oto. Druga opcja, tutaj spodenki. Nie wiem, czy nie mam za wielkiego tyłka w tych spodniach. Tak, wiem, zaraz powiedzieć, taka chuda i wielki tyłek. A niestety, tak jak mówię, figura już nie ta. Ale ogólnie właśnie teraz podobają mi się takie spodnie z wyższym stanem. Więc fajnie. Chciałam białe takie, ale niestety białych nie ma. Więc nie wiem, albo zamówię przez internet białe, albo skuszę się na róż. Chociaż różowe fajne widziałam w Reserved. Ale czy taka bluzka pasuje? Coś tutaj mi nie gra. Coś tu się źle układa. O, fuck. Ech. Nie wiem. Ja to chyba do takich spodni to najlepiej, tak jak w poprzedniej wersji, to body bym widziała. No i kolejna stylizacja. Teraz spódniczki plisowane są w modzie, więc fajna. I do tego tutaj mi taka miętowa bluzeczka.